Cześć kochani, jak się macie? Wołasz do Boga? Alleluja! Ale o co wołasz? O co Go prosisz? Możemy prosić Boga w naszych konkretnych intencjach o zdrowie, pieniądze, uwolnienie, uzdrowienie i tak dalej. Dobre jest o to wszystko prosić, bo Bóg jest hojnym dawcą. Zachęcam cię jednak w swoich modlitwach prośby skup się na Duchu Świętym. Proś o Ducha Świętego. Dlaczego? Gdy prosimy Boga o Ducha Świętego, to nie prosimy Go tylko o Jego dary, ale prosimy o Niego samego. A Bóg nigdy nie przychodzi z pustymi rękoma. On wie lepiej od nas, czego potrzebujemy. Nasza wyobraźnia, o co możemy Go prosić, jest ograniczona. Możemy Go prosić o obfitość według naszej ludzkiej, ograniczonej definicji obfitości, a możemy prosić o Ducha Świętego, z którym przychodzi obfitość niczym nieograniczona. I kluczowy powód, dlaczego powinniśmy prosić o Ducha Świętego. Jezus obiecuje, że Bóg zawsze da Ducha Świętego tym, którzy o Niego proszą. Niesamowita obietnica. Zawsze. Proś zatem zawsze o Ducha Świętego. Proś Go o Niego od rana do wieczora. Proś w nocy. Proś, gdy Twoje serce przepełnia radość. Proś, gdy nie widzisz żadnej nadziei. Przyjdź, Duchu Święty. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Cześć kochani, dobrego dnia, z Bogiem!